Cześć wszystkim, z tej strony GreenCube, a dzisiaj będę miał dla was coś bardzo specjalnego, czyli unboxing od Hipopotama E U za około czterysta dziesięć złotych. Zapraszam do oglądania. A więc, tutaj już otworzyłem, ale chcę to... Chciałem tam wyciągnąć yy, fakturę, ale tak to otworzę z tej strony. Folia. I mamy pierwszą kosteczkę. Wit i Den. Znaczy Wit tu. Wersja pierwsza. Kolejna kostka. Moyu Huaning. Zaczniemy tutaj. Widzę, że mamy fajnego gratisa, bo miałem dostać... Tutaj było napisane w tym, tym w fakturze, że yy, właśnie pan z Hipopotama nie mógł się ze mną skontaktować i zamiast Shengshou Mirrora dał mi Cube'a Lanlana. A więc bardzo dziękuję, bo chciałem sobie właśnie zamówić tego Cube'a, no i fajnie. Kolejna kostka, mamy Mirror. Dalej Shengshou Wind. Dalej Shengshou dwa na dwa. Dalej cztery na cztery Shengshou. Dalej Fangshi Shuang Ren wersja druga. Ba- jestem bardzo właśnie ciekawy tej kostki. I tutaj mamy jeszcze jedną kostkę bardzo fajną. Lan Lan to jest trzy na trzy na dwa. Właśnie chcę zobaczyć, jak się rusza. O, tutaj mamy bardzo też fajną kostkę yy, od Shengshou, tak? Od Shengshou Master Morphix. I na końcu Pyraminx, czy Pyraminx, nie wiem jak to się mówi. Na czarnym tutaj mamy i na białym. I ostatnia kostka to Megaminx. A więc tutaj mamy jeszcze Paragon, Suma. I tutaj mamy jeszcze fajne gratisiki, te naklejki od Hipopotama, bardzo dziękuję. I już nic nie ma. A więc zajmijmy się kostkami. Że to jakoś ładnie uporządkuję.
Mamy te. Tutaj mamy te największe kostki. Tutaj dam z tyłu. I będziemy szli tak po kolei. A więc zacznijmy od tych może najmniejszych kostek. Czekajcie, zmienię kadr. O, może tak. Zaraz mi zabraknie miejsca i będę musiał zrobić cięcie, ale to za chwilę. Tutaj mamy shengshou dwa na dwa. Bardzo fajna. Może przybliżę tutaj, znaczy wyostrzę. O. Bardzo fajna, trochę sucha. To nie, to jest kostka nie dla mnie, tak powiem. A więc kolejną, kolejną kostkę, której jestem bardzo, bardzo ciekawy, bo nigdy nie miałem w dłoniach. Miałem tylko, ups, miałem tylko wersję drugą. Będzie to Wit dwa wersja pierwsza. Jestem bardzo, bardzo ciekawy tej kostki. A tutaj mogę uszkodzić pudełko, bo to jest kostka dla mnie. A i tak nie kolekcjonuję pudełek. A więc zobaczmy, jak się kostka rusza. U, widzę, że bardzo fajna. Myślę, że się przerzucę z Linkpo. Naprawdę jest bardzo fajna, tylko że lekko, to znaczy trochę głośna. A więc to była druga kostka. Trzecia kostka. Może odpakujmy tego gratisa. Mamy Skiuba od Lanlana. Na białym plastiku. Nawet się nie spodziewałem. Uchodź bardzo dobrze. Tak dość... O, jeszcze zamiast białego czarny. Bardzo się cieszę. Dziękuję.
Witam po
Po krótkim cięciu, a więc teraz przejdźmy do kostki Lanlan trzy na trzy na dwa. Tutaj mamy takie plastiki, żeby się kostka tam nigdzie chyba nie ruszała. Więc to możemy już dać do pudełka. Jestem bardzo ciekawy, jak ta kostka w ogóle Może ustawię ostrość. Jak ta kostka, jak tą kostkę się układa, to musiał ją lekko rozkręcić, że narożniki popują, ale to nic. I to była kolejna kostka od Lanlana. Teraz praktycznie najbardziej ciekaw może jestem tej kostki. Jest to Fangshi wersja druga. Jest, y, jestem w posiadaniu wersji pierwszej i muszę przyznać, że jest o niebo lepsza. Całkiem inny feeling i myślę, że to też będzie moja główna kostka. Przerzucę się z Weilonga. A więc kolejna kostka to tak do kolekcji. Kupiłem sobie Shengshou Winda, żeby mieć już każdą Shengshou, znaczy każdą Shengshou trójkę, może tak powiem. Kostka jest na czarnym plastiku. No, rusza się wiadomo jak. Dość dobrze. No i taka kostka do kolekcji. Kolejną kostką będzie nie dla mnie, dla kolegi Mirror. A może go nie będę pokazywał, tutaj jest w jakiejś folii, a wiadomo jak wygląda Mirror. A więc to była kolejna kostka. Teraz następna kostka, której też jestem bardzo ciekawy, to Moyu Huanin. Nie wiem właśnie czym się różni. Na pewno budową od Weilonga. No i feelingiem. Bardzo ciekawy feeling. I bardzo szybka kostka jest. Nie wiem. Tak wygląda budowa, ale to może ją zrecenzuję, może nie. Jeszcze zob-, ups. Jeszcze zobaczę. Bardzo fajne naklejki i to stare logo jeszcze od Moyu. A więc to była kolejna kostka. Tutaj mamy czwórkę Shengshou. Jest to kostka nie dla mnie. Mam nadzieję, że nic się nie stanie, jak ją lekko odpakuję i powitam w gronie naszych kostek dzisiejszych. No, Shengshou. Shengshou jak Shengshou, wersja piąta. Trochę zamula, ale myślę, że nie jest to spowodowane nasmarowaniem, lecz rozkręceniem. I to była kolejna kostka. Nie dla mnie. I następną kostką będzie Pyramorphix, tak? Nie, Mastermorphix chyba. Chyba tak. Nie ogarniam tych nazw wszystkich, ale chyba raczej Pyramo-, y, Mastermorphix. W takiej folii. Jest to kostka dla mnie. A więc mogę ją tutaj ładnie. Y, o. Kostka zmiennokształtna, jak wiadomo. Ej, jak to się rusza w ogóle? O, zmiennokształtna, jak widać. Zamówiłem sobie tak do kolekcji, żeby nie nudzić się, nieraz poukładać sobie. Kolejną kostką będzie Pyraminx, Pyraminx dla mnie na białym plastiku. Jestem też ciekawy dość, czy rusza się szybciej od tym na czarnym plastiku, a więc sprawdźmy. Trochę mocno skręcony, ale to nic. Bardzo ładne naklejki, trochę krzywo przyklejone. Tutaj mamy jakieś... Kostka jest jakaś brudna w ogóle. Tutaj mamy jakąś usterkę, ale to myślę, że nie wpływa na układanie. No, a więc to była kostka dla mnie. Tutaj jeszcze mamy dwie kostki nie dla mnie. Jest to Megaminx dla kolegi. Widzę, że bardzo tłusty i dość ciasny. Nie będę może mu ruszał. Niech sobie sam tutaj wyreguluje, nasmaruje. I ta kostka też jest nie dla mnie, ale to jest Pyraminx od shengshou na czarnym plastiku. A więc uprzatnę tutaj trochę. To był dzisiejszy unboxing. Może niedługo pojawi się kolekcja na moim kanale kostek. Wszystkich kostek. To będzie taki dość specjalny odcinek. Komentujcie, subskrybujcie. Cześć!